Słuchajcie, parę słów wstępu. Powitanie będzie oficjalne za parę chwil. Natomiast ja chciałem uprzedzić, że będę wtedy mówił głosem głośniejszym, podniesionym, dlatego że jechałem wzdłuż autostrady, no i musiałem oczywiście przekrzyczeć ten huk, jaki tam panuje. Mógłbym nagrać powitanie w cichszych, spokojniejszych warunkach, ale to nie ten kanał. Tutaj prawda życia równa się prawda ekranu, więc ja nie poprawiam rzeczywistości, nie ulepszam, nie wygładzam. Tutaj jest jak jest. A więc na moim kanale zobaczycie dużo. Zobaczycie prędkość, pęd, przyspieszenie i pot, który temu oczywiście musi towarzyszyć. Nierzadko usłyszycie też gwałtowny, przyspieszony, ciężki oddech. No także ostrzegam, ale i zapraszam.
Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj wspaniały wiosenny dzień. Pogoda jak marzenie. Typowa wiosna. Pojawiła się nagle dzisiaj. Temperatura dwadzieścia stopni, dwadzieścia jeden nawet. No właściwie spójrzmy na aktualną. O, dwadzieścia dwa pokazuje. Więc ja dzisiaj krótkie spodenki. Góra długie, ale nic pod tym. Jadę. Wariactwo. A, tu trochę ciszej. Tam to po prostu huk. Takie nagłe ocieplenie, aż człowiekowi energii dodaje. Nawet się lepiej pedałuje i szybciej jedzie. Tak to działa. No już jesteśmy prawie w lesie. Ciekawe, czy będzie mokro, bo wczoraj lało cały dzień. A, nie. Nie najgorzej. A nie ma błota praktycznie. Jak tutaj nie ma, to znaczy, że tam też nie będzie. Zawsze na dole się zbiera woda, zawsze jest mokro, błoto. Jak nie ma tutaj, to znaczy, że tam też nie będzie. U góry. W lesie.
I w dół. No, ale cudownie. O Jezu, jak fajnie. Dawno tu byłem. Znaczy dawno. Byłem tu tydzień temu chyba ostatni raz. Tydzień temu? No to była zupełnie inna pogoda. Pogoda bardziej zimowa niż wiosenna, a dzisiaj no to po prostu jest... Ptaszki wszystkie wylazły, śpiewają jeden przez drugiego. Rywalizacja, pęd do życia. Ja chcę, ja chcę. No wiadomo co chcę. No ale to jest natura. O, praktyka czyni mistrza. Jeszcze parę miesięcy temu bym nie zjechał tędy. A tutaj dzisiaj dało się.
Trzeba dobrze patrzeć, bo czasem coś jest tak zakamuflowane, że można nie zobaczyć w okularach. Na szczęście mam fotochromy, więc to jest w miarę dobre szkło do lasu, gdzie jest raz jasno, raz ciemno. Ognisko. Nie wiem, czy widać, a chyba pewno nie, bo to kamera nie jest najlepsza do dalekich widoków. Tam jest autostrada, Kraków. Chwila przerwy, coś się napijemy. Nawadnianie jest, nawadnianie organizmu jest bardzo ważne. Czasem człowiek o tym zapomina. No, to jest właśnie to, czego szosa nie da, a da tylko M T B. Czyli jazda gdzie się chce, właściwie bez limitu. No jeszcze flaszka tu potrzebna. No i to też jest to, co, czego gravel nie da. Więc myślę o tym gravelu, nad jego plusami, minusami. Hmm. No i wciąż ja widzę, że mogę się realizować jako kolarz w wyraźnym podziale na szosę i na M T B.
Gravel byłby bardzo pośrodku. A ja póki co wolę te skrajności. Właśnie, takie coś jak tutaj. Jeżdżenie gdzie mnie poniesie. Po dziurach, po kamolach, po konarach, po podjazdach, na miękkim terenie, gdzie jest dwadzieścia pięć czasem, krótko, bo krótko, ale dwadzieścia pięć, e, czy dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. No. Tu nie dam rady na gravelu, choćbym chciał. Więc... Ojej, nie, chyba mi zerwie. O! Ile? A. I tu na żadnym innym dwadzieścia osiem stopni. Proszę bardzo. I tu na żadnym innym rowerze nie wyjadę. Hardtail tylko się do tego nadaje. Ojejku. To oczywiście nie jest długie. To nie jest długi podjazd z takim nachyleniem. No ale w ogóle jest. Wchodzi w rachubę. Na innym rowerze nie ma szans. No przynajmniej ja nie dam rady. Może są tacy, co potrafią. Ale ja nie. No niestety. Ten las to taki trochę angielski las. Czyli jak coś uschnie, spadnie, no to leży. I w naturalny sposób się rozpada. To jest bardzo ładny las. Właśnie taki pomysł na las. Już się nie ingeruje za bardzo w naturę. No, o, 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 o. Liście rosną. Rosną liście. Bardzo niedługo. Znaczy, szczerze powiedziawszy, to ja mam nadzieję, że to będzie inne listowie.
No.